Panie starosto, dzisiaj rano odebrał pan kolejną inwestycję polegającą na utwardzeniu poboczy. To zdawałoby się nieduże zadanie, ale jakże poprawiające i bezpieczeństwo, i zdecydowaną, zdecydowanie funkcjonalność drogi.
Tak, panie redaktorze, szanowni państwo, to wspólna inwestycja powiatu wałbrzyskiego i gminy Czarny Bór, polegająca na utwardzeniu pobocza drogi powiatowej Czarny Bór-Witków-Jaczków. Wykonaliśmy tam pięćset cztery metry kwadratowe utwardzonego pobocza za pomocą kostki granitowej, więc to jest najbardziej trwałe utwardzenie, jakie można przewidzieć. Funkcja tego utwardzonego pobocza jest tak naprawdę różna, bo i służy do poszerzenia pasa jezdni, czyli ten samochód, który nie może się minąć w danym momencie, może zjechać na te utwardzone pobocze. Również piesi mają bezpieczne miejsce do przejścia, do stanięcia, są poza jezdnią główną. No i przy tych naszych drogach powiatowych, gdzie tak naprawdę brakuje nam miejsca na budowanie chodników dwumetrowych, to rozwiązanie jest bardzo optymalne. Tak jak pan redaktor zauważył, zimowe utrzymanie dróg przy kostce granitowej zapewnia to, że spokojnie możemy pługiem wypchnąć ten śnieg do rowu i on nie stanowi nam żadnego zagrożenia. W momencie, w którym budujemy chodniki, no to ten krawężnik jest oporem i uniemożliwia wypchanie śniegu z jezdni. No bardzo się cieszę, że kolejna inwestycja wspólnie zrealizowana z gminą Czarny Bór, z wójtem Adamem Góreckim się zakończyła. Myślę, że ta współpraca jest na poziomie bardzo dobrym i będzie kontynuowana w latach przyszłych, więc serdecznie dziękuję wójtowi Góreckiemu i całej Radzie Gminy Czarny Bór za, za tą decyzję, że wspólnie z powiatem realizujemy wspólne rzeczy dla naszych mieszkańców.